Dokumentu o ustanowieniu Jadwigi patronką uboga, bo to jest bardzo ciekawe, patronka uboga miasta, miasta Nieszawa. To jest coś ciekawe, że w trakcie tych uroczystości nieszawskich nie było burmistrza wtedy w Nieszawie, ale nie dlatego, że musiał nie uciekać pan Andrzej Nawrocki, czy też coś się działo, tylko pan burmistrz, wiceprzewodniczący pan Ryszard Lewandowski i radny Andrzej Mierzwicki byli w drodze do Rzymu na spotkanie z Ojcem Świętym. Uczestniczyli w pielgrzymce samorządowców z całej Polski z okazji jubileuszu papieskiego. Duchowym opiekunem tej pielgrzymki, to było bardzo dobre, był ksiądz kardynał Franciszek Macharski. I właśnie dzięki jego obecności delegacja nieszawska została przyjęta w poniedziałek dwudziestego października przez Ojca Świętego i wręczyła mu, to może pan Ryszard nam tutaj powiedzieć właśnie, uchwałę o przyznaniu honorowego obywatelstwa miasta oraz okolicznościowy medal, który został przygotowany. Szanowni Państwo, więc to jest taka historia. Ona oczywiście trochę się zamyka z datą dwudziestego drugiego września dwa tysiące siódmego roku, kiedy odszedł do domu ojca, tak często mówimy, ksiądz Wojciech Sowa. Posługiwał w Nieszawie czternaście lat. I właściwie kiedy on umierał, a, a może jeszcze kiedy chorował, nie, nie wiedzieliśmy, że on umrze, ale miał wtedy rocznicę kapłaństwa i więc też, można powiedzieć, był w pięćdziesiątym pierwszym roku życia swojego. Przygotowaliśmy taką książkę, która, nie pamiętam jaki miała pierwotnie tytuł, ale potem, kiedy on już zmarł, ona otrzymała tytuł Duchowe Dziedzictwo, jakby, które można powiedzieć podjął ksiądz Wojciech i też w pewnym sensie no, był uczestnikiem też tego duchowego dziedzictwa. Ono składa się zasadniczo z takich dwóch części, mianowicie części poświęconej królowej Jadwidze i części poświęconej Słudze Bożej, dzisiaj już błogosławionej siostrze Małgorzacie Łucje Szewczyk. I potem taki fragmencik o pojednaniu polsko-niemieckim, no i pożegnanie, kilka tekstów właśnie między innymi obecnego księdza Grzegorza Moleckiego, pana burmistrza, burmistrza ze Złoczewa, list kondolencyjny biskupa Kupnego, czy też słowo zatytułowane, może Państwo kojarzycie tę pracę, Szeregowiec Wojciech Sowa, księdza Tadeusza Isakowicza Zaleckiego, właśnie kilka słów o księdzu Sowie. Więc e, proszę Państwa, popytałem pana burmistrza, mówi, że chyba nie ma tej książki, więc przekażę, żeby odkrywał to dziedzictwo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
A ja dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrego przeżywania swojego święta i odkrywania tego dziedzictwa, które jak widać inspirowało przed wieka-, pokoleniami, może, może inspirować także dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Chcieliśmy serdecznie panu profesorowi podziękować za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Może tutaj z panią, która proszę. Będzie można. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję bardzo panu profesorowi. Wzmocnieni głęboką historią, dobitnie na podstawie artykułu numer dwa, artykułu dwadzieścia ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragraf jedenaście ustęp jeden załącznika numer jeden do Statutu Gminy Miejskiej Nieszawa otwieram czterdziestą pierwszą uroczystą sesję Rady Miejskiej Nieszawa kadencji dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy z okazji Święta Miasta Nieszawa. Proponowany porządek obrad, stwierdzenie kworum na piętnastu radnych obecnych jedenastu. Kworum osiągnięto. Otwarcie obrad sesji, powitanie gości miało miejsce. Wystąpienie pana profesora, wystąpienie pana burmistrza i zamknięcie sesji Rady Miejskiej Nieszawa. Proszę bardzo, szanowni radni, głosujemy nad przyjęciem porządku obrad. Zalogujmy się wszyscy. Podaję wynik głosowania.
Jesteśmy, panie przewodniczący musi się zalogować.
Jest.
Jak zawsze.
Jest?
Nie działa.
Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, udział w głosowaniu wzięło jedenastu radnych, za zagłosowało jedenastu. Uchwała sesji została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, proszę o zabranie głosu pana burmistrza.
A, do Sztanów.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, myślę, że drodzy uczniowie, Panie Profesorze, czcigodny księże proboszczu, wszyscy obecni tutaj na sali, mieszkańcy, którzy obserwują nas poprzez ekran w transmisji online. Trudno dzisiaj cokolwiek powiedzieć po wystąpieniu pana profesora, który wielokrotnie zgłębił pewnie niejedną pracę doktorską związaną z kultem Jadwigi w Nieszawie. W związku z wcześniejszym wystąpieniem myślę, że w chwili obecnej już żaden z nas nie ma żadnych wątpliwości, dlaczego święta Jadwiga Królowa stała się patronką naszego miasta. Jej życiorys, choć krótki, jednak trudny, pełen poświęceń i wyrzeczeń, można porównać z dziejami Nieszawy. Począwszy od trzykrotnej lokacji naszego miasta, poprzez ich przenosiny z powodów politycznych, po czasy i wydarzenia historyczne mające, nie, mające oddziaływanie w realiach pewnie całej Europy. Myślę o potopie szwedzkim, o rozbiorze Polski, poprzez wydarzenia dwudziestego wieku, jak i również te, które są nam dzisiaj znane i z którymi się borykamy, mówiąc o pandemii, mówiąc o konflikcie zbrojnym u naszych sąsiadów. Wszystko to przyczyniło się do tego, że nasza Nieszawa jest najmniejszym i najbiedniejszym samorządem w województwie kujawsko-pomorskim. Jednakże jesteśmy tutaj dzisiaj i świętujemy i mamy co świętować, ponieważ jesteśmy, nasze miasteczko położone jest chyba najbardziej w malowniczej scenerii i drugiego takiego w Polsce by daleko szukać. Mamy wiele walorów przyrodniczych, urbanistycznych, architektonicznych, również walory historyczne i życiorysy wielu osobowości, które się wywodzą z Nieszawy na przestrzeni tych wielu wieków. Jestem tutaj włodarzem od ośmiu lat i pozwólcie Państwo, że krótko podsumuję działania samorządu nieszawskiego, który wspólnie tutaj wszystkie organy, zarówno wykonawczy, jak i stanowiący, podjęliśmy na rzecz wspólnoty mieszkańców. Rozpoczęliśmy od przygotowania i przyjęcia programu rewitalizacji miasta. Miał to dokument na celu przygotowanie mieszkańców i programów, które będą realizowane w mieście do okresu programowania, do obecnego okresu programowania. Rozpoczęliśmy od projektów miękkich, które w wyniku diagnozy wykazały nam pewne obszary działania, w których musimy podjąć działania inwestycyjne i tak też zaczęliśmy od aktywizacji osób bezrobotnych. Podjęliśmy się realizacji programu Aktywni na rynku pracy, podjęliśmy się utworzenia przedsiębiorstwa ekonomii społecznej. W zeszłym roku kontynuowa-, kon-, od zeszłego roku kontynuujemy program aktywizacji e, osób bezrobotnych na terenie na, naszego miasta. To dzięki staraniom udało się pozyskać środki zewnętrzne z Unii Europejskiej, z funduszy krajowych na ten cel. Kolejnym obszarem, który wyznaczyliśmy do, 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 do wsparcia, była polityka senioralna. Udało nam się wytypować miejsce, pozyskać pieniądze na utworzenie klubu seniora, jak również od kilku lat wspieramy, funkcjonuje on w naszym mieście dzięki właśnie funduszom unijnym, funduszom krajowym. Jest to niebagatelna kwota, która już na dzień dzisiejszy jest wyliczalna, jest to ponad czterysta tysięcy złotych. Priorytetem natomiast jako pierwszym, najważniejszym jest obszar w zakresie działania dla dzieci i młodzieży. Rozpoczęliśmy tutaj ten obszar od programu wprowadzonego w szkole podstawowej, Nauczanie przez eksperymentowanie. Później doposażyliśmy szkoły w tablice multimedialne, zmieniliśmy pracownię informatyczną. Teraz została utworzona niedawno, niedawno jeszcze przyrodnicza. Zaczęliśmy realizować program Erasmus. Tak więc w zakresie oświaty też podjęliśmy szereg działań. W zakresie zadań pozalekcyjnych od lat wspieramy półkolonie, wspieramy lub finansujemy zajęcia sportowe. Były dwie odsłony klubu, klubu młodzieżowego dla najmłodszych. To też się znalazło z wielką aprobatą, tym bardziej, że były to trudne czasy kowida, kiedy to re- realizowaliśmy.
I ogólnie i w tym obszarze mamy wiele osiągnięć. Z projektów infrastrukturalnych, które rozpoczęliśmy, no to oczywiście były to modernizacja oczyszczalni ścieków, stacji uzdatniania wody, kolejna studnia głębinowa dla zabezpieczenia wody pitnej dla mieszkańców, modernizacja i częściowa rozbudowa fragmentów sieci wodociągowo-kanalizacyjnej, przebudowa dróg, ulica Ciechocińska, Kościuszki, to jedne z niewielu tych projektów infrastrukturalnych. O, jeszcze w, w zakresie budynków komunalnych udało nam się gruntownie przebudować jeden budynek, trzy kolejne mają zmienione poszycie dachu. Mamy też zmodernizowaną kotłownię przy budynku ulicy Ogrodowej. To jest ten szereg działań, które, które już zostały zrealizowane. Nie ukrywam, że obserwując politykę od dwudziestu lat, obecna, obecne działanie, obecne programy realizowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości pozwala samorządom dzisiaj realizować wiele kolejnych inwestycji samorządowych. Wśród najważniejszych, których mamy już zapewnione finansowanie i przygotowujemy się już do jej realizacji, to jest przebudowa szkoły wraz z jej remontem przy ulicy Zjazd. Następnie równie ważne jest rewitalizacja rynku, który tutaj z okna jest widoczny i wraz z przyległymi pierzejami i uliczkami. Mamy też zapewnione środki na sfinansowanie remontu remizy Ochotniczej Straży Pożarnej, drogi gruntowej na ulicy, w ulicy Kolonia Nieszawa. To są te, te zadania, które już są w gotowości, czekają na realizację. W następnym okresie chcielibyśmy przede wszystkim przystąpić do przebudowy bulwarów wiślanych wraz z portem, żeby wyeksponować walory przyrodnicze naszego miasteczka i pobudzić działalność gospodarczą w zakresie turystyki, ponieważ to jest ten obszar, gdzie musimy um, poczynić jeszcze wiele starań, a jest to naprawdę chyba naj, najważniejsza i jedyna możliwość zarazem rozwoju naszego miasteczka. A więc wiele wyzwań stoi przed nami. Jak Państwo widzicie, staramy się dostrzegać problemy, które boryka, z którymi się borykamy na co dzień. Reagujemy na nie i w miarę możliwości staramy się to zmieniać. I myślę, że wiele jeszcze wyzwań przed nami stoi. Pozwólcie Państwo, że w, w tym czasie to wszystko, co, co, co robimy, jednak ma na, um, ma tutaj na celu poprawę warunków życia mieszkańców, poprawę infrastruktury i do tego skutecznie dążymy. Chciałbym te, z tego miejsca na zakończenie Państwu złożyć życzenia z okazji Święta Miasta. Są to wyjątkowe wydarzenie, chyba najważniej, jedne z najważniejszych w naszym tutaj, w tym roku bynajmniej. I to są te dni, kiedy mamy możliwość budowania lokalnej świadomości i pracy dla dobra ojczyzny. Pozwólcie Państwo, że z tego miejsca życzę Państwu zdrowia, radości, uśmiechu na twarzy, żeby Wam codziennie towarzyszył. Myślę, że każdemu z nas należy się trochę dobrego słowa i niech codzienne obowiązki i zmartwienia jak najmniej absorbują nas w dzisiejszym życiu. Dziękuję bardzo.
Dziękując panu burmistrzowi, przechodzimy do punktu następnego. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Jeżeli są chętni, proszę bardzo, możemy skorzystać z obecności szanownych gości, pana profesora, księdza proboszcza, pana burmistrza. Zachęcam do dyskusji, proszę bardzo. Czy są jakieś głosy na sali? Proszę, śmiało. Jest to niepowtarzalna okazja, aby dowiedzieć się jeszcze więcej. Oczywiście.
Wtyczkę trzeba tam wyjąć i włożyć z powrotem.
Właśnie ksiądz jest specjalistą
To naprawdę. Dobrze, że Pan Bóg mnie obdarzył dobrym głosem. Moi drodzy, szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Panie Profesorze, szanowni Państwo Radni, szanowni e, widzowie, bo myślę, że obserwują nas tutaj, jak e, zostało to zapowiedziane, że jesteśmy transmitowani z naszymi obrazami.
Może ja się bardziej skoncentruję na świętej Jadwidze Królowej. Proszę się tutaj przyjrzeć. E, trzyma korale, jakby odmawiała różaniec. Wynika to z jej pobożności, bo na tym trzeba się skoncentrować. Tak bardzo chciała odwzorować swoją patronkę, że w nieszawskiej farze nastąpiło nawet pomieszanie. Już się Jadwiga Królowa z Jadwigą Śląską prawie że miejscami zamieniły. Nawet znawcy sztuki źle opisywali nasze stalle, prezentując Jadwigę Śląską jako Jadwigę Królowę. Otóż, moi drodzy, pan profesor, kiedy, kiedy mówił o tej książeczce z tym napisem Fac quod vides, czyń co widzisz, yy, wspomniał to, że wybrała yy, święta Jadwiga Królowa, wtedy jeszcze nie święta, tylko dziewczyna wolę Pana Boga. I moi drodzy, właśnie skoro mówimy o święcie miasta, bo o samej Jadwidze to ósmego będę wam mówił więcej, ale właśnie to wezwanie fac quod vides niech będzie dla nas, Nieszawian. Ja już mogę się, panie burmistrzu, nazywać Nieszawianinem, piętnaście lat tu jestem. I jeszcze zameldowałem się, bo byłem bezdomny parę dni. Otóż, moi drodzy, niech to wezwanie, co prawda nie wiemy, co Pan Jezus pokazał Jadwidze. Bo skoro mówił, czyń co widzisz, to musiał jej coś pokazać. Nie wiemy co, tego nikt nie opisał. A może Pan Jezus tylko się odwołał do tego, a co widzisz współcześnie w Nieszawie? Niech to, co widzisz, będzie dla ciebie wezwaniem do działania. Niech to będzie wezwaniem do działania. Bo, moi drodzy, można obok czegoś chodzić i wcale tego nie widzieć. I mówić, że nie mamy nic do zrobienia. I tak to właśnie czasami bywa, że obok czegoś przechodzimy wielokrotnie i tego nie zauważamy. Ja przywołam taką ciekawostkę z poprzedniej parafii, gdzie byłem wikariuszem. Turek. Piękna, przepiękna świątynia dekorowana przez profesora Mehoffera. I jednego razu proboszcz mówi: proszę księży, uważajcie, dzisiaj tam przyjadą z Krakowa artyści, będą montować witraż Mehoffera, który został zaprojektowany przed wojną, ale nie zdążyli zainstalować. No i to ja tam na sztuce się nie znam, raczej na łożyskach się znam. No i tak do proboszcza na drugi dzień mówię: księże prałacie, ale kiedy oni przyjadą? Ale księże Grzegorzu, oni wczoraj byli, a ksiądz siedział naprzeciwko tego witraża, który zainstalowali.
Witraż był tak zaprojektowany, że pomimo tego, że tam wyjęli te kolorowe szkiełka, a witraż wstawili, to mi się wydawało, że on tam zawsze był. Tak było to wszystko zharmonizowane. I dlatego też, moi drodzy, naśladując świętą Jadwigę Królowę, starajmy się o to właśnie, żebyśmy byli tak zaprojektowani, że jesteśmy dla tego miasta. Bo inaczej, no to będziemy ciągle tylko oczekiwać, będziemy się domagać, coś chcieć. A jeśli będziemy zaprojektowani dla tego miasta, to myślę, to stanie się to, o czym mówił pan burmistrz, będziemy się rozwijać. Inni będą przyjeżdżać i nie tylko podziwiać pomniki, bo same pomniki to tylko mówią o historii. To, że my je postawiliśmy, niewielkie ma znaczenie dla, dla dziś, jeżeli się nie zgłębia historii. I dlatego zarówno e, hagiografia, czyli życiorys świętej, hagiografia świętej Jadwigi Królowej, świętej Jadwigi Śląskiej, hagiografia błogosławionej Matki Małgorzaty Łucji Szewczyk, świętego Jana Pawła drugiego, niewielkie będą miały znaczenie, jeśli nie będziemy do nich sięgać, nie będziemy z nich wyciągać nowego ducha dla siebie, zachęty dla siebie. I to jest, moi drodzy, yy, zawsze ilekroć, bo tak jest w Kościele. To nie ja wymyślam zasady funkcjonowania. Ja tylko powie- mówię o tym, co Pan Jezus powiedział dwa tysiące lat temu. I jak to ktoś na fejsie napisał, systemy upadają, jakieś systemy myślowe upadają, kulturowe, a msza święta jest nadal odprawiana. I dlatego bramy piekielne Kościoła nie przemogą, a zatem mamy tak fantastyczną patronkę jako Nieszawianie, że sięgajmy do jej sposobu bycia, sposobu życia, żebyśmy właśnie byli tymi, którzy tak jak ona naśladowała swoją patronkę Jadwigę Śląską, byśmy też, naśladując Jadwigę Królowę, byli ludźmi dobrego dzieła. Fac quod vides. Chyba że ktoś nie widzi, jakie są potrzeby, nie widzi okazji do dobra, no to wtedy no, nie możemy liczyć na to, że taki człowiek coś osiągnie, bo będzie żył tylko dla siebie. A zatem wszystkiego co najlepsze, począwszy od pana burmistrza, pana przewodniczącego, pana profesora, naszego szanownego gościa, przez radnych, kończąc aż na uczniach, wszystkiego najlepszego i tym, którzy nas obserwują, a tam jest kamera, wszyscy, wszystkim, którzy nas obserwują, żeby mieli tę świadomość, że jeżeli coś widzimy, to czyńmy dla wspólnego dobra. Szczęść Boże wszystkim.
Szanowni Państwo, czy jeszcze są jakieś osoby zainteresowane wystąpieniem w swoim stosunku do naszych szanownych gości? Nie widzę. Zatem dziękując wszystkim, zamykam czterdziestą pierwszą sesję Rady Miejskiej Nieszawa kadencji dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy, która była protokolowana przez panią Agatę Smykowską i panią Annę Zaręba-Chyb. Dziękuję bardzo Państwu i polecam przewodnictwo dalszym obchodom dzisiejszego święta pana, w ręce pana burmistrza. Życzę miłego popołudnia.
Zapraszam Państwa teraz na forum, gdzie będziemy wotowali Łódź. I rozpocznie się.